O, cześć Jadziuńka, a co ty tu siedzisz ciągle tutaj, tu sama tak? Co, skończyła komorę? Jaką komorę? Nie. Jadziuńka, cho mnie powie teraz, bo tam na tych drzwiach się pisze, co tam, te imiona jakie się pisze tam tych króli, nie króli tam było, ilu tam ich było. Cho mnie podpowie tam, po... Chodź, Jadźka, chodź, pomóż mi. Co tam ty pisała zawsze tam na tych drzwiach tu? Co? Mazakiem będę pisał, bo węgiel drogi, nie będę węglem tutaj pisał, wie. Weź podpowiedz, no. Ilu tam tych króli było? Jak oni się nazywali, powiedz dla mnie ty. Ja będę pisał tu, no, no. J. Tak. Tak o, plus. K. Ty pamiętasz, jak oni mieli na imię, te króle? A weź poczytaj w Biblii, jakie oni mieli na imię. To nie było króli tam? Jakie jeszcze? J znowu? A, trzy. Jeszcze będą? To ilu było tam? Tych króli, nie wie? To nie króle, to magowie? Jakie magowie? D i co było? P, tak? P, dobra. P, O, P. I co? Ży? Takie ży, o, takie o? O, dobrze? Dobrze, tak? A, Jaśka, jak chcesz, to potrafisz, o. A to jak oni mają na imię? To ja miałem wypaść, jak oni na imię mieli. A w ogóle dlaczego sześciu ich to? Jaki mędrzec powiedział? Petru? A ja nie znam takiego. To taki polski mędrzec, tak? A, sześciu królów. A, to jak oni na imię mieli? Jadźka, we powiedz mi, co ty tu podała mnie. Jak? Jedyny, tak, król, Jezus, droga, prawda, życie. Jedyny król Jezus, droga, prawda, życie. A widzisz, Jadźka, jak chcesz, to potrafisz. No, bardzo ładnie, bardzo ładnie. A.